Ziarnko do ziarnka, odcinek do odcinka, witamy Was wszystkich ze szkolnego studyjka. Obiecaliśmy Wam, że opowiemy o firmach Danwood i Unihouse, a mechaniaki nie lecą w kulki, także dotrzymujemy słowa.
Współpraca ta trwa już od ponad 10 lat. Wspólnie realizujemy dualny system kształcenia zawodowego. Firmy okazują szkole wsparcie w realizacji jej zadań m.in. Zapewniają uczniom klas budowlanych zajęcia praktyczne, praktyki zawodowe i staże na terenie swoich zakładów. Zapewniają instruktorów praktycznej nauki zawodu, którzy są doskonałymi fachowcami spośród grona swoich pracowników. Fundują stypendia naukowe dla uczniów osiągających najlepsze wyniki w kształceniu zawodowym.
Organizują spotkania edukacyjne z przedstawicielami firm w ramach Akademii Doskonalenia Zawodowego, zapewniają dodatkową naukę języka niemieckiego oraz nagrody rzeczowe dla najlepszych uczniów, a wszystkim naszym absolwentom gwarantują po ukończeniu szkoły dalszy rozwój. Pamiętajcie, udostępniamy filmik, zostawiamy superancki komentarz i łapeczkę w górę. Trzymajcie się!